Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale Polka na emigracji. Ja jestem Aneta i witam się z Wami dzisiaj w tak cudowny właśnie dzień. A u mnie tutaj w Belgii akurat świeci słońce. Słuchajcie, w ogóle jeżeli chodzi o pogodę, to jestem zaskoczona w tym roku, że w Belgii jest naprawdę tak piękna pogoda. Słuchajcie, w ogóle w zasadzie od niedawna nie pada deszcz, świeci słońce, a do tego, słuchajcie, jest bardzo ciepło. Temperatura osiąga nawet dwanaście piętnaście stopni Celsjusza na plus, słuchajcie, także bardzo fajnie, ja uwielbiam cieplutko, a także bardzo się cieszę. Słuchajcie, ja dzisiaj przychodzę do Was z takim tematem, co to można robić żyjąc na emigracji. Oczywiście wiadomo, że trzeba chodzić do pracy, żeby w jakiś sposób się utrzymać. Natomiast są ludzie też, którzy mają różnego rodzaju hobby, na przykład piłka nożna, ktoś tam lubi wędkarstwo, tenis, czy też na przykład uprawia różnego rodzaju biegi, czy też na przykład jogę. A mój mąż z kolei lubi czasami a, zrobić kiełbasę. Słuchajcie, kiełbasę lubi robić a, sam. On ma swój przepis, on dobiera mięso. Za chwilę pokażemy Wam również cały proces i do czego była potrzebna ta duża metalowa szafa. To właśnie zobaczycie, zobaczycie troszeczkę procesu tej kiełbasy. Kiełbaska będzie to robiona w stylu polskim, a z naszymi właśnie takimi przyprawami, gdzie będzie oczywiście podstawa to sól, pieprz, czosnek. A reszty nie zdradzę. <laughs> Reszty nie zdradzę. A natomiast słuchajcie, kiełbasa wyszła obłędnie. Zapaszek pierwsza klasa. A będzie to i kiełbasa wędzona, i kiełbasa biała. Kiełbasa będzie pomieszana, czyli mięsko ze świni i mięsko z jelenia, dlatego że mój mąż ma kolegę, który mieszka we Francji i we Francji akurat jest zlecenie od leśnictwa. Akurat muszą wybić większą część przykładowo jeleni, a w Polsce też czasami się zdarza, że trzeba również wybić prawdopodobnie jelenie, chyba sarny też, prawda? Ogólnie dziczyznę. Także i dziki również wybijają, dlatego że takiej zwierzyny jest czasami po prostu za dużo, no a wiadomo, że wszędzie gdzieś tam musi być ta równowaga. Także słuchajcie, Byłam świadkiem tego całego procesu, było mi bardzo przyjemnie, ponieważ doświadczyłam tego przepięknego polskiego zapachu, a także i smaku. Adam tutaj szykuje sól do peklowania mięsa. To jest mięso do zapeklowania, tak?
Tak, to jest mięso z boczka.
Na, na kiełbaskę, tak?
Tak. To jest boczek, paski boczku.
Na kiełbaskę. Ważysz, Adam?
Tak.
Ile musi być?
Dwa kilo.
Jeszcze jest mięso na kiełbaski, bardzo ładne mięso, wszystko ze świnki.
Takie ostre nożyki. Jak wszystko wylatuje, to się znaczy, że jest wszystko ostre, nie?
Co, co?
Że jest ostre wszystko, nie?
A tutaj już jest przekręcony jeleń, zobaczcie, jaki on jest.
Ładne, ciemne mięso.
Tak, ciemne, bardzo, bardzo ciemne mięso, także widzicie. To jest mięso z jelenia i teraz ze świnką będzie mieszane, tak?
Tak.
Okej. Teraz wyjdę na zewnątrz i pokażę Wam te kiełbaski, które Adam robi. Bo on to robi, wiecie, wieczorem, bo nie było kiedy. Trochę była tam komplikacja z maszynką, no ale ogólnie robi. Patrzcie, ile tutaj jest kiełbasek. No już trzeci kij idzie. Tyle kiełbasek. Jak to się nazywa? Kiełbasa biała, Adam, tak?
Jedna będzie tam na kiełbasę białą, jedna będzie na
Jedna na kiełbasę białą, aha, i jedna na wędzoną.
wędzoną.
Zobaczcie, jak ładnie wyglądają kiełbaski.
Te mniejsze tam idą na, na parzoną białą.
No właśnie widziałam, że te niektóre to, to są takie dłuższe, nie?
Te z tyłu. No.
Mm, piękne. Teraz pójdzie cały kij kiełbaski do parzenia. Zobaczcie. Zobaczcie, jak tutaj pięknie. O, Adam stoi, <laughs> robi cień, żeby dobrze było widać. Zobaczcie, jakie fajne ognisko tutaj mamy. Jest trochę drewienka. I tutaj już zaczyna się wędzić kiełbacha. Zrobiona oczywiście przez mojego męża Adama. Będzie ona smaczna.
Blokuje ta blacha blok, blok, blokuje tutaj temperaturę do góry, żeby wiesz, nie sparzyć kiełbasy, nie?
A, to po to jest ta blacha. To nie wiedziałam.
Tak, tak. Te dziurki to są po to zrobione, że jak się zamknie drzwi, żeby dym leciał tamtym i żeby to nie było tak ostro, nie?
Aha. No, no.
Wszystko musi być delikatnie.
Tak jak widzicie, też to wszystko jest na, na cegle, także fundamenty to ma. <laughs> Się nie przewróci.
Super sprawa.
Kiełbasę w wędzarni, to ta kiełbasa musi być ciepła, sucha, że aż szeleści i wtedy jest gotowa do zamknięcia.
No. Aha. Aha, aha. Aha.
Na razie nie.
Aha, dobra.
Jest zimna. Ona się teraz ogrzewa, także trzeba troszkę poczekać.
Ogrzewa się. Dobrze. Mm, jaki ładny kolorek dostaje, nie? Taka ciem-, ciemniejsza się robi, nie?
No. Tak. A jeszcze nie, a jeszcze nie jest e, zamknięte dymem.
Super. To tutaj się porobiło. Zobaczcie, jak kolor zmieniła kiełbasa. Wow, ale ładna. A jak pachnie pięknie. Mm, coś pięknego. Szkoda, że nie możecie tego poczuć.
Uważaj.
Ale wędzarnia. Mega super. Wow. Zobaczcie tą kiełbaskę.
Będę zamykał.
Ale cudna.
Uważaj. Muszę zamykać.
Już, już. No to się wędzi.
Tak musi się wędzić trzy godziny minimum.
Trzy godziny minimum. No widzicie. Ale się uwędziła. Cudnie. No, pierwsza klasa. Pierwsza klasa, zobaczcie. Śliczna kiełbasa. A tu jeszcze ognisko i cieplutko jest. Dobra, koniec wędzenia. No to otwieraj, prezes. <laughs> Otwieraj, zobaczymy, co to wyszło. Ciekawego. Uuu, la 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 la, Lesia tutaj.
Ale pięknie.
Wow. Jak sądzisz?
Kropka.
Jak sądzisz, Adam?
Super.
Super?
Muszę sobie...
Czyli kolor idealny, tak?
Tak.
O ja, o la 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 la. Ale ciemna. Tak fest ciemna, nie, Adam?
Tak, taka ma być. Ona teraz pójdzie do parzenia, więc ona będzie... Woda ją wyciągnie trochę, także nie będzie tak ciemno.
Aha, aha. Ale piękna. Dzieci jadły, to mówią, że soczysta.
Mhm.
Coś pięknego. Jeszcze wam zrobię zbliżenie. O, proszę bardzo. No to co, teraz musimy iść zanieść do sąsiada, bo sąsiad chciał, nie?
Tak, chciał spróbować, to spróbuję.
Tak, chciał spróbować, spróbuję. Tu się drewienko jeszcze kończy palić. Super. Co można robić w wolnym czasie, żyjąc na emigracji? Oczywiście tak. Tak jak już wspomniałam, większość ludzi ma swoje hobby typu piłka nożna i takie tam różne, a niektórzy robią właśnie też, przyrządzają kiełbasę. Mój Adam przyrządza tą kiełbasę, ponieważ lubi, to jest, to jest taka jego pasja. Znalazł czas, znalazł na to wszystko właśnie Maszyny różne, różne narzędzia, bo bardzo dużo tego jest potrzebne. No i tak sobie pomyślał, że zacznie robić, a tym bardziej, że słuchajcie, wielkimi krokami zbliżają się święta Bożego Narodzenia. Także dobrze mieć jakieś zapasy w zamrażalniku, prawda? Jeden lubi na przykład ym, biegać, ktoś inny lubi spacery, a ktoś inny lubi w aktywny sposób spędzać właśnie czas. A mieszkacie gdzieś za granicą na emigracji, nie wiecie, co macie właśnie zrobić z wolnym czasem, to polecam Wam wymyślić sobie, ułożyć jakiś plan w głowie. A, no i słuchajcie, kiedy macie możliwości oczywiście, to możecie zrobić przeróżne rzeczy. A jeżeli uwielbiacie drewno, uwielbiacie na przykład coś przerabiać z czegoś, no to też warto, żebyście zainwestowali w jakieś tam potrzebne narzędzia i po prostu do dzieła. Tak jak na przykład są też w Polsce, pamiętam, że dużo było na, na zbyciu na przykład palet, no to też z takich palet coś można zrobić, prawda? Jeżeli ktoś posiada dostęp do kupna, do posiadania jakiejś większej ilości mięsa, no to też możecie coś fajnego z mięsa zrobić, jeżeli takie macie właśnie e, takie narzędzia. Także e, słuchajcie, czy też na przykład jesteście krawcowe, macie jakieś stare rzeczy, a chcecie jakieś bluzki przerobić, a macie gdzieś tam e, maszynę, więc fajnie sobie usiąść, przerobić to wszystko e, i, i mieć satysfakcję z tego, prawda? Żyjąc na emigracji, o, gdzie codziennie chodzicie do pracy i później macie wolny czas, zawsze można ten czas bardzo fajnie spożytkować, nie musicie się nudzić. A też możecie sobie ułożyć, że w tym tygodniu idziecie na spacer, w przyszłym na przykład na basen, na, następny na trzeci tydzień gdzieś wyjeżdżacie na wycieczkę, a na czwarty tydzień robicie coś z rzeczy, które macie w domu, które macie pod ręką. I takie można sobie powymyślać różne, słuchajcie, fajne, fajne rzeczy. Zrobić, mieć satysfakcję z tego. No i oczywiście to jest takie pożyteczne, bo, bo może zawsze coś do czegoś się przydać. Tak jak mój Adam zrobi tą pyszną, super kiełbasę, także to jest pożyteczne, przyjemne z pożytecznym, bo on mówi, że lubi to robić, zna się na tym. No i powiem Wam, że perfekcyjnie, perfekcyjnie wszystko wyszło. Przygotowując tą kiełbasę, to naprawdę dużo też zajmuje e, czasu. Także kiedy macie jakiś plan i chcecie coś zrobić, to naprawdę dobrze sobie go w głowie ułóżcie, żeby dobrze zagospodarować właśnie ten wolny czas, żebyś, żeby wszystko było tak, jakbyście chcieli. A mój Adam akurat się wyrobił ze wszystkim i kiedy przyszedł czas akurat, żeby ta kiełbaska sobie spoczęła, żeby ona odpoczęła, żeby się wystudziła, no to uznaliśmy, że pojedziemy sobie do McDonaldu ze względu na to, że dzieci bardzo chciały, chociaż wcześniej jadły kiełbasę, próbowały.
Ale dobra.
Pyszne?
Mhm.
To i tak zachciały sobie e, zjeść właśnie McDonalda. E, wiecie, dzieci uwielbiają frytki, także no, pojechaliśmy sobie i zaraz zobaczycie, bo odwiedziliśmy e, sklep po drodze e, Jumbo, Jumbo, jakoś tak to się mówi. Um, no i będziecie mogli zobaczyć mniej więcej, jak on wygląda. Zobaczcie, jakie buciki na koreczku kobietki, czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj jeszcze są takie, to są też fajne czarne, z taką klamerką, ekstra. Te zobaczcie, też są takie ładne. Na koreczku czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. No, atrakcyjne. A zobaczcie tutaj, jaki asortyment torebek, takie ładne torebki. Zobaczcie, tutaj są ze skóry, fajne. Ta jest ładna, ta mi się podoba. Ale śliczna, a jaka cena? I to ze skóry sześćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. To jest ekstra. Też patrzymy dla dzieci takie adidaski, takie zielone, zamszowe, czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Albo te są fajne też takie dla dziewczyny z różowym paskiem. trzydzieści siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Zobaczcie, bo tak się rozglądam, bo tutaj jest od niedawna otwarty ten sklep i zobaczcie, od Esprit. Można dostać takie ładne kozaczki, takie buciki. sześćdziesiąt dziewięć euro dziewięćdziesiąt dziewięć centów. Esprit. No fajny bucik. Wiązania takie ma. Tutaj jest o też zamek. Ładny kolor, taki a la cappuccino. Fajne. Zobaczcie jeszcze u nas, jakie są w modzie takie buty. trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. No, takie błyszczące Graceland. Z ciekawości tutaj też jest Esprit, zobaczcie. pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Esprit, widzicie? trzydzieści osiem rozmiar. A myślałam, że to jest większy but, bo wygląda jakby był naprawdę większy, a to jest trzydzieści osiem. Zobaczcie, tutaj jeszcze jakie są buty Tom Tailor. Takie buty. trzydzieści dziewięć rozmiar, taki konkretny traper. sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Jest taki ładny brąz, też fajny. Tutaj taki misiaczek fajny. No super te buty. O, tutaj taki ciemniejszy brąz, zobaczcie, jakie ładne. Fajnie się prezentują, ciekawie. Na zimę to na pewno będzie ciepło. Cieplutkie, cieplutkie buty. Idziemy do Jumbo, Jumbo. Jumbo czy Jumbo, Adam?
Jumbo.
Jumbo, ale zobaczcie, jaki jest zachód słońca piękny. Wow.
Tu są gotowe pizze hawajska. To jest koszt tej pizzy. Nie widzę ceny. Ogólnie sześć dziewięćdziesiąt dziewięć albo siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj zobaczcie, takie gotowe, e, gotowa taka surówka. Ogórek, marchewka, pomidor sześć dziewięćdziesiąt pięć. Tak to wygląda. Zobaczcie, tutaj są jakieś chipsy shiitake cztery pięćdziesiąt dziewięć. No tak to wygląda. No, idziemy dalej. Zobaczcie, jaki tutaj jest barbecue sauce Jack Daniels. Słuchajcie, oryginalny sześć dziewięćdziesiąt pięć. <laughs> I tak wygląda. W takiej szklanej butelce, wiecie? czterysta siedemdziesiąt trzy mililitry. Ale czad. Taki duży ten sklep. Tu są, aha, wszystkie takie dopalacze. Tu są batonikowe proteiny z proteinami dwa czterdzieści dziewięć. Zobaczcie, tutaj jest kawa Lavazza, a sześć pięćdziesiąt dziewięć, dwieście pięćdziesiąt gram. Że przyszliśmy tutaj do tego sklepu, tak zobaczyć, co tutaj ciekawego jest. Bo byliśmy w Maku, a przy okazji mieliśmy tak blisko do tego sklepu, do Jumbo, to mówię, wejdziemy, bo ostatni raz w Jumbo to byłam, ale w, w Holandii, słuchajcie, no, bo wcześniej nie widziałam tego sklepu tutaj. No i dużo, dużo różnych takich rzeczy. Dreft. Ja nic nie kupuję, bo nie potrzebuję, ale tak chciałam tylko zobaczyć, jak tutaj wygląda. Zobaczcie, i u nas też jest właśnie ten taki skaner kodów. Także taka fajna opcja w tym sklepie jest, że można sobie wziąć ten skaner i nie trzeba się męczyć. Także w Jumbo, widzicie, można robić tak zakupy, czyli widzicie, tutaj przypinacie sobie ten skaner. Widzicie, taki mały pasaż, tutaj jest z Jyskiem, Z E P, J B C tam pisze. No, ale samochodów jest, no bo tutaj jest jeszcze Jumbo, dlatego tak przychodzą i kupują. My już wracamy z wieczornego spaceru po sklepach, tak tylko byliśmy e, rozejrzeć, tak obejrzeć, rozejrzeć się, pooglądać, co tutaj ciekawego, bo to jest nowy pasaż.
Obejrzeć, pooglądać.
Także byliśmy ciekawi, jakie tutaj są buty, w tym Jumbo co jest takiego ciekawego. No i ogólnie, także może tutaj przyjadę kiedyś na jakieś ciuchy, co nie? I sobie może coś kupię.
Na pewno.
<laughs> No, o tutaj już jest zamknięte, już zamykają, widzicie? Bo my to tak wieczorkiem jesteśmy akurat. I zaraz wam pokażę, bo tutaj taki pan akurat biegnie, także o, widzicie? Tak lubią biegać tutaj w tej Belgii. Biegają i, i te uprawiają ogólnie sport, są tacy aktywni bardzo. O, już mnie nie widać tutaj. A zaraz wam pokażę McDonalda, gdzie byłam. Tutaj mijamy jeszcze sklep taki, e, wszystko dla zwierzątek właśnie. I tutaj jest McDonald's, zobaczcie.
No, tu właśnie jedliśmy i postanowiliśmy, postanowiliśmy się tam kawałek przejść. Ile dużo ludzi jeszcze w maku siedzi? My już do domu, już dziękujemy, bo jesteśmy objedzeni, najedzeni i już nam to wystarczy. Także do domu, czas do domu. I jeżeli oczywiście macie ochotę na naszą kiełbaskę, to piszcie w komentarzach, przyjmuję zamówienia. <laughs> Żartuję oczywiście. Chociaż chętnie bym Was poczęstowała, bo taki zapach i ten smak, słuchajcie, to jest no nie do opisania, no coś, coś prze, przecudownego, tym bardziej jeżeli ktoś z Was lubi takie właśnie jedzenie wędzone. Mogliście zobaczyć, jak spędziliśmy właśnie ten cały dzień, bardzo aktywnie szykując kiełbasę i wędzoną, i kiełbasę białą. Bardzo, bardzo lubimy właśnie aktywnie spędzać czas. Nie lubimy za bardzo zbyt długo siedzieć przed telewizorem, chociaż telewizor w domu mamy, to bardzo rzadko go używamy. <laughs> Tak to u nas wygląda, słuchajcie. Jeżeli podobał Wam się filmik, jeżeli zainspirowaliśmy Was czymś, czym mo- co można robić właśnie żyjąc na emigracji w wolnym czasie, jeżeli macie takie poczucie, że też byście chcieli coś zrobić, nie wiem, posadzić kwiatki, coś ugotować, coś swojego przyrządzić, no to zachęcam Was cieplutko, ułóżcie sobie plan w głowie i oczywiście do dzieła, róbcie te fajne, pozytywne rzeczy, dzielcie się z rodziną, ze znajomymi, zasięgajcie również opinii, co komu smakuje, co komu się podoba, bo myślę, że czyjeś tam opinie też są właśnie bardzo istotne, bo wtedy można coś poprawić, coś dołożyć, być może coś odjąć. <laughs> No i tak to, i tak to wygląda. Tak wygląda nasze życie, życie na emigracji, życie w wolnym czasie. Wykorzystujemy ten czas pełną parą, nie nudzimy się. Jeżeli Wam się podobało, jeżeli podobał Wam się filmik, zostawiajcie łapki w górę, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.